Stronie Śląskie to jedna z miejscowości, które najbardziej ucierpiały podczas wrześniowej powodzi. Zniszczeniu uległy budynki, mosty, drogi i ulice. Kiedyś urokliwe miasteczko. Dziś, 2 miesiące po kataklizmie, nadal przypomina krajobraz po przejściu tsunami. Wielu mieszkańców wciąż nie może wrócić do swoich domów. Straty są ogromne, a odbudowa potrwa zapewne kilka lat. Obecnie najbardziej potrzebne są materiały budowlane. Jedną z firm, które postanowiły pomóc, jest Swiss Krono. Żarska firma wysłała do Stronia Śląskiego specjalny transport. Ponad 3000 metrów kwadratowych paneli podłogowych.
Tak, my jesteśmy, dzisiaj jest połowa listopada, więc minęły 2 miesiące od tej tragedii. A wygląda to dalej jak po prostu pole po jakiejś wojnie, jak jakby przeszedł tędy Armagedon. My wiemy, że to nie była tylko płynąca spokojnie woda, ale to była wielka fala, która niosła za sobą całe budynki, samochody. Tu rozegrał się prawdziwy dramat. Byliśmy w mieszkaniu pani Sylwii, no, gdzie po prostu w tej chwili są tylko ściany i nic poza tym. Ta pani utraciła no, cały majątek swojego życia. Wszystko to, co mówi, że budowała przez 17 lat, więc no przykre to jest. No ale w momencie, kiedy no, dosięgły te rejony, tak dosięgł ten kataklizm, to następnego dnia już u nas w firmie było wiadomo, że chcemy pomóc, że przyjdzie taki moment, kiedy ci ludzie będą potrzebowali naszych produktów, tak? Bo no wiadomo, że na początku to jest no, czyszczenie, sprzątanie, osuszanie, ale przychodzi ten czas, kiedy zajmujemy się już no, wykończeniem tych mieszkań, czy tam remontem tych mieszkań. Także my dzisiaj przywieźliśmy ponad 3000 metrów kwadratowych paneli podłogowych. Myślę, że spokojnie jest to pomoc dla 60 rodzin, 60 mieszkań będzie mogło być wyremontowanych. No i cieszę się, że takie decyzje zostały podjęte, że nasza firma też dołożyła tą swoją cegiełkę no, do tego, żeby chociaż w drobny sposób pomóc tym ludziom.
Spotkaliśmy się z burmistrzem Stronia Śląskiego, który mimo ogromnej tragedii stara się zachować optymizm i głęboko wierzy, że uda się odbudować to urokliwe miasteczko.
To jest niesamowite, tak, bo jednak to dobre serce i wielkie serce jest od samego początku i cieszę się bardzo, chciałem bardzo podziękować firmie, która zasiliła nas właśnie w te panele. W chwili obecnej też firma, kolejne firmy, które przywożą do nas materiały budowlane, więc jest ta akcja dosyć duża. Serdecznie z tego miejsca dziękuję wszystkim, którzy nam pomagają, ale przede wszystkim mieszkańcom, tak, bo każdy przeżył swoją swoistą tragedię rodzinną, no i trzeba ich wspomóc. Potężne zniszczenie i katastrofa, która nas dotknęła, ze względu na tą katastrofę budowlaną suchego zbiornika w Stroniu Śląskim. Wiele mieszkań ucierpiało, wiele budynków zostało uszkodzonych i wiele budynków zostanie wyburzonych, bo się nie nadają do dalszego użytkowania. Gminne straty szacujemy na około 300 milionów, do tego jak dodamy jeszcze mieszkania prywatne i posesje prywatne.
I majątek powiatu, i majątek województwa, no to będzie kwota, myślę, około miliarda złotych, więc to jest coś niesamowitego, bardzo duża katastrofa, duże zniszczenia dla nas, dla mieszkańców, dla całej gminy. Jest sporo osób ewakuowanych, w tym budynki wielomieszkaniowe, które należą do spółdzielni mieszkaniowej. To jest około 220 mieszkań, liczmy po 3 osoby, to jest około 600 osób, które są w różnych miejscach. My też mamy swoje punkty ewakuacyjne jako gminne, więc do zaopiekowania się, bo też osoby nie wrócą, tam gdzie budynki, o których mówiłem wcześniej, będą wyburzane, to nie wrócą do swoich mieszkań i dlatego my przygotowujemy dla nich też tymczasowe znowu pomieszczenia, bo musimy się wynieść z tych punktów, które były w Siennej zorganizowane, bo się powoli zaczyna sezon zimowy i tutaj nikt tego sezonu nie odwołał, więc musimy stamtąd uciekać, ale mam nadzieję, że na początku grudnia mieszkańcy z budynków wielomieszkaniowych wrócą, czyli tutaj będziemy mieli tą większą grupę, ale około 150-160 osób musimy zapewnić im po prostu lokum w naszym hotelu gminnym i to wszystko czynimy, żeby od 1 grudnia oni mogli mieszkać w nowych warunkach. A tutaj są prowadzone prace remontowe, jeżeli możemy przeprowadzać remontowe. Na razie to jest osuszanie, bo to jest proces dosyć długi, pogoda na razie nam nie sprzyja, jest duża wilgotność, zima się już zaczęła i dlatego ta odbudowa, myślę, będzie rozpoczynała się na wiosnę. Teraz najbardziej potrzebujemy właśnie materiały budowlane, bo to jest ważne, żeby ludzie już gromadzili sprzęt taki AGD, bo też jest potrzebny, my już go też dystrybuujemy, bo z różnych stron dostaliśmy pomoc, jeżeli chodzi o kuchenki, o pralki, o lodówki, też okna są bardzo ważne, no i materiał taki właśnie do robienia zapraw, cementy odpowiednie i tak dalej, zaprawy, kleje, to jest ważne. I panele, tak, bo podłogi też zostały zniszczone w wielu miejscach.
Jedną z osób dotkniętych przez powódź jest pani Sylwia, która straciła cały swój dobytek.
My jako rodzina ewakuowaliśmy się już w sobotę wieczorem. Zabraliśmy, no to co najważniejsze w sumie, dokumenty, część dokumentów, dowód osobisty. I tak jak żeśmy stali, to żeśmy wyszli z domu. Nie myśleliśmy, że aż będzie taka powódź, że taka tragedia nas dojdzie, no dopadnie.
A dokąd ta woda była? Sięgała?
No tutaj u nas w mieszkaniu miała 1,80 m.
Czyli praktycznie wszystko zostało...
Wszystko zostało zniszczone, meble, ciuchy, wszystko zostało wyrzucone.
Gdzie pani teraz mieszka? Gdzie jest pani rodzina?
Obecnie mieszkam u znajomych do końca miesiąca, a od 1 grudnia idziemy na hotel w Stronie mieszkać.
No właśnie, no i teraz patrzymy na to wszystko. No, kiedy jest nadzieja na to, że no, zamieszkacie tutaj?
Szczerze powiedziawszy, Nie chciałabym tu mieszkać, no ale jeżeli muszę te pieniądze przeznaczyć na remont i na odbudowę, no to nie mam innego wyjścia.
No właśnie, bo to jest teren taki zalewowy, przecież to za 2-3 lata może być podobna sytuacja, może panią zalać, więc chyba czy to jest sens w ogóle tu mieszkać?
No zobaczymy jeszcze, jak nam wyznaczą te strefy, w jakiej strefie my się tu znajdujemy. No i wiemy jeszcze, czy jest sens remontować. Zobaczymy na wiosnę, co z tego budynku w ogóle jeszcze zostanie, czy będzie w ogóle szansa tutaj coś robić. Nie wiemy.
A jak wygląda z pomocą? Czy ta pomoc przyszła, czy jest, czy właśnie te środki finansowe, jak to wszystko wygląda?
Tak, środki finansowe dostałam, a obecnie się odwołuję, bo na wszystkie mieszkania tej rodziny dostały po 200 tysięcy, a mi przyznali tylko 130, nie wiem na jakiej zasadzie, jakie kryteria i w ogóle co oni brali pod uwagę, gdzie zniszczenia są na wszystkich mieszkaniach takie same. Na tą chwilę wspólnota mieszkaniowa musi wylać stropy, żeby góra nawet, mieszkańcy z góry mogli wejść do swoich mieszkań. No i jak wyleją nam stropy, to my możemy zaczynać z jakimś remontem wejść, cośkolwiek robić, osuszać czy no, okna wstawiać, bo okien nie ma. No zaczynać pomału odbudowywać się po prostu.
Mimo tragedii nie brakuje osób niosących pomoc. Wśród nich są miejscowi przedsiębiorcy, pracownicy nadleśnictwa, a także zwykli mieszkańcy, którzy wspierają poszkodowanych.
Pracuję w Nadleśnictwie Lądek, stąd pomyślałem, że jest taka możliwość, żeby z zakładem, który współpracuje z lasami państwowymi, że może nam pomogą i jestem bardzo mile zaskoczony, że taki szybki i tak duży odzew, bo to jest potężne auto i dziękuję w imieniu swoim i na razie mieszkańców. Tutaj się urodziłem, tutaj wychowałem. Dla mnie jest parę punktów, a właściwie było parę punktów orientacyjnych, które jak przyjechałem, bo ja mieszkam akurat za Stroniem, jak była już możliwość wjechania do miejscowości, tych punktów nie ma. Wychowałem się zawsze z posterunkiem policji, wychowałem się z takim tak zwanym nasz pawilon handlowy, który był od zawsze. I to nie to, że jest zniszczony, ich w ogóle nie ma. Ich w ogóle nie ma. Został pusty plac, gdzie nie wiem, czy to będzie odbudowane. Teraz miejmy nadzieję, że państwo zrobi wszystko i że te obietnice, które składają, że przyjdą tutaj za tą tragedią pieniądze, że tak będzie. Posłużę się mojej babci stwierdzeniem. Ogień można zatrzymać wodą, wody nie można zatrzymać niczym. I teraz to się sprawdziło, bo to, co było w 97 roku, z mojego odczucia, to miała być powódź tysiąclecia. Nie wiem, jak nazwać to, co się stało teraz. Generalnie jest potrzebna budowlanka, czyli kleje, panele, coś, co pomoże tym ludziom wrócić do mieszkań, I oczywiście pieniądze. Pieniądze ma zapewnić państwo. Cieszę się, że są takie zakłady czy firmy, które są w stanie przekazać swój towar, który jest na tym terenie potrzebny, tym bardziej, że stoimy dzisiaj, już u nas pada śnieg. Tutaj ludzie już patrzą nie na wodę, ale na śnieg też z przerażeniem, bo przyjdzie mróz, a te mieszkania trzeba odnowić i w nich zamieszkać.
Wiosną ponownie odwiedzimy Stronie Śląskie, aby pokazać, jak zmieniło się życie jego mieszkańców.
Dziękuję bardzo.
Będziemy pamiętać o tym dniu.
Wszyscy pomagają.